W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z listu do Hebrajczyków. Każdy bowiem dom jest przez kogoś zbudowany, a tym, który zbudował wszystko, jest Bóg. I Mojżesz wprawdzie był wierny w całym domu jego, ale jako sługa na świadectwo tego, co miało być powiedziane. Chrystus zaś jako Syn był nad swoim domem. Jego domem my jesteśmy, jeśli ufność i chwalebną nadzieję aż do końca wytrwale zachowamy. Panie Boże, składamy Ci dzięki za kolejny mijający tydzień, za wszystkie Twoje łaski, którymi tak obficie nas obdarzałeś podczas tych siedmiu dni. Dziękujemy Ci za każdy dzień, za każde wydarzenie i każdego człowieka, który był częścią naszego życia w tym tygodniu. Panie, błagamy, błogosław nam na kolejne dni. Pomóż nam zawsze pamiętać, że cały świat to dom stworzony przez Ciebie. Pomóż nam o niego dbać, szanować i kochać każdy najmniejszy element dzieła Twojego stworzenia. Naucz nas pielęgnować w sercu wdzięczność za wszystko, co widzimy, słyszymy, czego doświadczamy. Pozwól, Panie, by w naszych domach i rodzinach nieustannie płonął płomień żywej wiary, byśmy każdego dnia coraz bardziej zbliżali się do Ciebie. Błagamy, chroń nas i naszych bliskich. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!